To dzisiaj jesteśmy u... <laughs> Kury i kaczki będziemy oglądać.
My mamy gęsi staropolskie.
Jedna kaczka, kaczka tam.
O!
Można od tej kaczki zacząć. Już dzisiaj są tylko dwa jajka.
Ale daszek jej zrobiliście. Wiesz, co ja zrobiłem u siebie? Jak zaczęły siedzieć, to pod kwokę wsadziłem jajka kacze i tylko się modliłem, żeby nie zeszła. A ona nie schodzi. I później jak już się kluły, wrzuciłem jej je pod kaczkę, tylko się zaczynały kluć dopiero. Powiem ci, tak ładnie wodziła. Tylko to...
A ja mówiłem, że dla Przemka co kaczka robiła z jajkiem?
A słyszałem, że że wyjęła...
No uniosła, no.
Ale one...
Nadklute chyba trochę, czy albo sama podziobała i nieżywy był.
Ale wiecie co? Ona potrafi też wyciągnąć z jajka małego, bo mi wyciągała. Jak nie potrafił się wykluć.
Ale wczoraj było następne tyle nadklute i dzisiaj już go nie ma. Nie ma w ogóle jajka, nie ma kaczaka, nie ma niczego.
To może one się zaczęły kluć, ona zjada je.
Nie wiem, o co chodzi. Jej codziennie ginie po jednym jajku i ona je sama wynosi.
Może nie wie, o co chodzi po prostu. No to też są nie za bardzo mądre do wysiadywania. A to para liliputów też pochodzą ode mnie. Mam nadzieję, że te dobrze będą wysiadywać.
Biegusy to zostawimy te dwa, bo i ślimaki jedzą, nie? Mam takie te...
Ale to wszystkie wymieszane wyszły, ci powiem.
O!
A gdzie one idą?
<laughs> Se idą gdzieś. <laughs>
Jakąś skryjówę mają. Ta mi się mega podoba, powiem ci. Pokaż się z drugiej strony. Nie chcecie ich skórami trzymać? Nie.
Nie, nie, my w ogóle już kaczek nie chcemy. Te poddajemy i...
No niestety, kaczki robiły błoto. W tym są specjalistami. A teraz idziemy do królików.
Prawie 70, tak jak u nas.
No wtedy nie ma co z nimi robić. A to jest wasza krzyżówka staropolskich z biegusem.
Z biegusem.
Powiem, że ciekawe. Ciekawe, czy lotne będą.
Takie gęsi tylko.
Ale to same się wysiedziały u was?
Z inkubatora.
A stare się zaopiekowały nimi, czy nie?
W ogóle dostaliśmy niedawno tą szarą gęś. Ja nie wiem, jaka to jest. Landes chyba?
Landes.
I ona, jak te maluchy już spod lampy wypuściłam na podwórko, najpierw do klatki, wiesz, bo ten gąsior to wiadomo, zaraz podejdzie i dziubnie, nie? Ale jak były w klatce jeszcze takie maluszkie, chyba dwutygodniowe, to ta landeska myślała, że to są jej małe, stała, pilnowała cały czas przy nich.
One generalnie mają taki instynkt, że potrafią zaadoptować nie swoje, wiesz, bo koleżanka ma i wychowuje normalnie nie swoje gęsięta.
No tak właśnie to... No. Stała, pilnowała przy nich.
A tu jest capek, tak?
Tu są dwa kozy. Tam jest jeszcze jeden.
Ale nie śmierdzi tak, jak myślałem, że będzie śmierdział.
Nie, bo to są anglonubijskie, one nie śmierdzą.
Nie śmierdzą. Powiem ci, że sery z tych anglo-nubijskich rzeczywiście też nie śmierdzą, bo koleżanka dawała spróbować i byłem zdziwiony, że nie ma tego zapachu.
No nie, nie.
A tam jest drugi.
Tak. Ten wyjdzie zaraz, Elvis.
Aha.
Pokaż się, jaki ty jesteś na wielkość. Pokaż się tu, pokaż się. No pokaż się. Chodź. Chodź, pokaż, jaki jesteś duży.
Rzeczywiście po byku zwierzak. Ale fajnie umaszczony.
No. Jak go zobaczyłam, to się zakochałam w nim po prostu i pomimo, że on był aż w Gorzowie Wielkopolskim, to mówię, musi być mój. <laughs> To takie towarzyskie. Kaczki to są straszne dzikie.
Ja czasami tak po prostu mówię, że jestem małym pieśkiem, a ty to mi przypominasz mojego, tylko że mój kapcie nosi i trzeba mu dawać.
Powoli. Nie mamy owca.
Żeby wypasać je tutaj po prostu, tak?
Tak, my wygryzamy wszystko i no i tam składam swoje siano troszeczkę.
Ile bel siala musisz zgromadzić na to wszystko, co masz?
Na zimę to tak minimum 400 bel trzeba.
400 bel i... Bo ile masz bydła?
15 mamek.
15 mamek.
Buchaj, niebieska, dżersejka
I jeszcze tego masz kozy, owce, konie.
i 5 koni.
No to jest trochę, jest trochę. To są owce fryzyjskie, tak?
To są owce fryzyjskie i lakony. To są pomieszane, bo to są tylko takie dwie dostępne w Polsce rasy mleczne. I to się miesza ze sobą.
A ile z nich udoisz? Z owcy jednej?
Z jednej owcy tak 1600 ml.
1600 to sporo.
Najlepsza daje, tak. Najlepsza i to pierwiastko.
A co dla ciebie jest lepsze? Owcze czy kozie? Mleko?
Smaczniejsze jest mleko i sery owcze.
Owcze, nie?
Tak.
Jogurty robiłaś kiedyś z nich?
Jogurty są mega.
Ja też jadłem tam. No i te jogurty naprawdę dobre były.
Owce, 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 owce.
Dobra. Śmietankowe, nie?
Tak.
Takie
Owce, owce, owce.
na pożegnanie. Cii. Dobra, idziemy dalej. O, ale widać, że myśliwy. Łobuz na wioskę pierwszy. Przenosimy się na pastwisko za domem, gdzie pasą się kozy, konie i część stada bydła z buchajem. Jak myślisz, wyjdzie niebieski?
Wyjdzie.
Nie bój, nie bój, nie bój, nie bój. Ładna, bardzo zgrabna. Ale tłuściutka jest trochę, co?
Jest, jest. Chciała się zacielić. Dwa razy była zacielana jerseyem, to się nie udało. No i pomyśleliśmy, że może coś z nasieniem i trzeci raz dopiero spróbowaliśmy, ale też po HF-ie, no ale też wkładkę miała hormonalną, bo tak, to nie pokazywała w ogóle rójki.
Na hefie. A, jest impreza na łące.
I one tak pędzą na odwrót.
Myślą, że jedzenie.
Się rozczarują.
Wtedy jak zrobiłem filmik, one nie wszystkie są czysto anglonubijskie. One nie przychodzą za płotem? W lesie nie są?
Młode, no przychodzą. No to młode tylko. Tutaj najwięcej to są 75%.
No, jakaś kobieta zaczęła się tam mądrować, jak to, to nie takie, jak mają być. Mówię, Boże, mówię.
A po co mi rasowa? Aby mleko dawała.
Tak. Ale fajno.
Kaja!
A, w zeszłym roku krowa ją, to teraz kozy.
Tak. Koń zaganiający, prawda?
A się chyba zorientował, że nie ma jedzenia.
Tak. Nie mam na fretetę.
To sobie nefretetę.
<laughs> Nie mam nic, kochanie.
Nie wiem.
Chodźcie nad staw, chłopaki. Chodź, chodź, Kaju.
A przed nami zimnokrwisty Kuba. A to jest Sokulak, PKZ czy mieszanka? Muszę tłumaczyć, bo wszystko wiatr zagłuszał. Fajna klacz. Na niej jeździsz, nie?
Tak.
Do Janowa.
Kajunia.
A ten to był jak?
Kaja.
Kaja to klaczka jest.
Tak.
Ma niebieskie oko.
Oba.
Tak?
Tak.
Ale trzyma się matki. Zaś robiona w tym roku, czy nie?
Nie, nie chcę już, bo ja konia nie sprzedam. Ja konia nie sprzedam, bo dla mnie koń to jest jak pies, jak członek rodziny.
Tak.
A ten, no a rozmnażać, żeby mieć ich nie wiadomo ile, to bez sensu.
Tu chyba lepiej się połamało trochę.
Ja jestem często niemiła. I no, hejty się sypią za to.
Masz coś, żeby to wbić, jakiś kamień?
Nie mam chyba.
Wiesz co, potrzymaj aparat.
Albo truskawkę.
No właśnie w truskawkę to. Czekaj, czekaj. Potrzymasz? Bo prąd leci w białym czy w tamtych?
W każdym.
Niestety wiatr utrudniał nam nagrywanie, a to kanał amatorski i nie mam profesjonalnego sprzętu i mikrofonów. Trochę szkoda. Chodź, chodź jeszcze trochę, chodź, patrz.
Flora.
Jak?
Florka.
Ja powiem ci, ja lubię takie klimaty. Jak ja widzę obory z krowami, ja to...
Fajne jest to, że u niej wychodzi wszystko. Wszyściutko wychodzi, biega, lata, szaleje. To jest naprawdę... Nie, ona ma takie podejście, no jak ja. <laughs>
No zdrowe. No, mi szkoda takich, co są w oborze, no ale też rozumiem tych ludzi trochę, bo to jest, no nie lenistwo, ale no oszczędność czasu, nie?
No przy tylu sztukach, no to...
Tylko zdrowotność.
No.
Rozmawiamy o naszej znajomej, o poprzedniej hodowczyni Jerseyki. W tym roku chcę do niej jechać i zrobić tam film.
Ona lubi na mnie skakać. Lubi na mnie skakać.
Ale nie puszczasz ją z tamtymi? A, bo jest buchaj, boisz się, że...
No.
No w sumie tak.
To jest niegrzeczną mordą. Niegrzeczną mordą.
Będziesz ją doić?
No jak?
To będzie na mleko.
No serki.
To ponoć Jerseyów najlepsze mleko na sery.
No 8% tłuszczu.
8% masz? To rzeczywiście. Uważaj, bo oko ci podbije, będziesz miała.
Podbijesz. Ja ci podbiję. Ja ci podbiję.
<laughs> Już chyba wiem, kto płot zepsuł. Florka idzie nas odprowadzić. Takie krówki to ja lubię.
Takie wredne.
One takie sarenki, co? Jerseyka gasi pragnienie. My idziemy do reszty stada mamek z potomstwem. Przebywają one na łące z drugiej strony wsi. Jak byłem za pierwszym razem, chyba też taka było, że tam kilka sztuk. Ja mówię, albo sprzedała stado, albo ma drugą łąkę. Mówię, już nie będę męczyć, nie będę wypytywał. A przed nami sztuki w typie użytkowym mięsnym. Główny trzon stada tworzą herefordy, jest tu również buchaj hereford.
Tutaj cztery mają się cielić.
A naprzeciwko chyba stara, co?
Tak.
Fajna, taka typowa herefordka.
To znaczy ona ma ile? 12, 13 lat. 12.
Ale ta to chyba Simmental troszkę?
Tak, 50.
50.
I wiesz co, od razu jest różnica w cielakach.
A czemu?
Ma dużo ładniejsze cielaki.
Większa?
Dupate bardziej, bo Hereford ma taką bardziej suchy zadek.
Małe są. Tak.
Całkiem w ogóle wyróżniają się jej cielaki.
A cielaki jakie one rodzą? Duże czy małe? Simmentale?
To jest cementa małe.
Małe. Nie ma problemu z wycieleniem.
Nie, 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 nie. Zosia niewycielona, byk niewycielony, moja kochana Zosia.
Która Zosia? Ta z rogami u ciebie? Urodzona?
Tak, tak.
Mogę wejść w środek?
Urodzona.
Nie bać, nie bać.
Ta u mnie urodzona, to jest moja krówka. To jest moja krówka kochana, nie? Moja kochana.
Rozpoznała.
Moja najkochańsza.
Ona w ogóle jest pierwsza, która się u mnie urodziła. Jak tylko kupiłam krowy i ona już wiadomo było, że zostaje. Nie?
Ulubienica. To ile ona ma lat już?
10.
A skąd pomysł na Herefordy? Od razu chciałaś Herefordy?
Od razu chciałam. W szkole rolniczej trochę się uczyliśmy o tym i tak od razu mi się spodobały wizualnie, a później jeszcze jak poczytałam, że są takie ekstensywne właśnie, że żyją własnym życiem.
Mało obsługowe. Tak. Mi się też u nich podoba to, że one te łatwe porody mają jako bydło mięsne, nie?
Tak.
To jest też duże ułatwienie.
Tak. No to też nie wytrzymała.
Ale rogi masz potężne, dziewczyno.
90.
90%. Tak?
Nie, numer. <laughs>
Aha. Bo one wszystkie czysto rasowe są po prostu, tak?
No ta jest mieszanka z Simmentalem.
Tak, tak, to już rozpoznaję, nie?
Tam jest z białogrzbietą, też ta rogata.
Gadasz, tak?
No.
To w sumie Hereford do Białogrzbiety nie jest tak daleko, bo i tu, i tu jest pręga.
Tak.
A skąd miałaś buchaja?
Wypożyczałam na początku. Ale to... Czekaj.
Nie zgadłbym, że to jest z Białogrzbietą. Prędzej bym powiedział, że to jest Simmental.
Nie, białogrzbieta.
No, duża taka dziewczyna. Czyli mówisz, że ta jest z Białogrzbietą. Tak. Ale twoje, jak na ten, mięsne, bardzo spokojne.
Lata pracy. Ja jak je kupiłam takie jałówki pod zacielenie, 7 sztuk, to jak wchodziłam na pastwisko, to one już w najdalszym rogu, nie? Ale to były godziny pracy.
Ale co, na jedzenie, czy jak?
Nie! Siadam i siedzę. I zaczęły się paść bliżej, dookoła, bliżej, bliżej. W końcu zaczęły podchodzić i nosem niuch, niuch. A ja siedzę. <laughs> Taka dzicz mnie wącha.
Kto to jest?
Ale ten, no i później zaczęłam jakoś je delikatnie drapać, tego i się polubiliśmy. To jest szefowa stada.
Tak?
A ta?
Ale nie jest najstarsza, a rządzi?
Tak.
No.
Zagadka.
Może jakaś mieszanka. Ale coś z Hereforda na pewno ma.
Matka czerwona Polska.
Gadasz.
Tylko ojciec Hereford.
Ale jednak cechy mięsnych dominują, choćbym nie wiem co. Polska, a mnie zaskoczyłaś teraz. Powiem ci, w życiu bym nie zgadł, że po polskiej czerwonej. Wszystko bym dawał, ale nie polska czerwona, bo one za małe są.
Wieczorem odwiedzamy pastwisko koło domu. Dobrze, idź pierwsza.
<laughs>
<laughs>
Jest niebieska. Zaraz będzie uciekać, jak bliżej podejdziemy.
A to nie musimy dalej.
Fajnie się, tak się upasła zimą.
Gucio. I wywieziesz go tam?
On już ma...
Czy jak?
Tak, tak, no co roku go wywozimy, bo teraz krowy właśnie się pocieliły. Jeszcze tam 4 zostały cielone.
Ale herefordy są takie agresywne? Byki?
Raczej nie, ale wiesz, jak się normalnie zmienia co rok, co dwa, no to jest inaczej. A on już ma 8. rok i on już jest bardzo pewny siebie.
Już. Tak.
Wiesz, zaczynamy do niego podchodzić, a on fu, fu. To już się skończyła zabawa z nim.
Tak.
Byś, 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 byś. Byś, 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 byś.
Kiedy się będzie cielić ta twoja niebieska?
Styczeń. Żebym wiedziała, że ona tym jerseyem nie załapie, to bym ją od razu wpuszczała do tego, do Herefordu.
Ale to jest ten twój buchaj, ty masz go lata, to jest ten sam cały czas. O nim mówimy, Gucio, bo ty kiedyś w telewizji o nim mówiłaś.
Tak, tak, tak. Wiesz, i ja, ile to już 2 lata temu zaganiałam krowy na koniu, to on przecież zaatakował, no.
Spadł.